K P O, afera, ty szafa se śmieszkujesz, tak? Twoi robią przewałki, to już jest dobrze. Ja nie mam moich, twoich, waszych, naszych. Po prostu e, uważam z założenia, że każde takie projekty, że zabieramy jednym i dajemy innym, są słabe. I to, że nie wiem, ktoś dopłaca więcej do benzyny potem, żeby dodać gościom, co se kupują elektryki, uważam, że jest to chore. Skorzystałem, bo wszyscy korzystają, dlaczego mam nie skorzystać? Ale uważam, że jest to chory system, który napędza biurokrację i napędza potem wyborców i wybory, bo ci mówią, dobra, zagłosują na mnie rolnicy, to dostaną wsparcie rolnicy. I wszędzie, gdzie się pojawiają takie, takie publiczne dofinansowania, zaczynają się problemy. Tutaj wyszło z tymi jachtami, że tam to już od dwóch lat kurnia se goście planowali, jak się okazuje, bo tam po, obejrzałem sobie, bo nie oglądam ostatnio w ogóle wiadomości, odciąłem się, pooglądałem sobie jakieś tam informacje, trochę kanału Zero sobie pooglądałem, bo tam dość fajnie to analizowali. No i okazuje się, że to tam już przygotowania, skupowanie tych spółek to od dwóch lat. I to, i, i to czy to są platfusy, czy to są pisiory, wszyscy są umoczeni i tak jak wam powiedziałem przed wyborami, to wszystko, całe towarzystwo, które tam siedzi od trzydziestu lat, powinno iść pasać owce, a powinien przyjść ktoś nowy. Czy będzie lepiej? Nie sądzę, bo władza korumpuje i to tak właśnie wygląda. To jest zły system, wszystko jest źle zrobione. Wy jako wyborcy oczekujecie wsparcia, dotacji, osiemset plusów, ocieplania budynków, innych główien. Oni przykręcają śrubę tym, co płacą, po to, żeby rozdawać. I uważam, że każdy, kto tam jest umoczony, powinna to sprawdzić w prokuratora, ale w to nie wierzę, bo już ci, co przychodzili teraz do władzy, to tu mieli wszystko wyjaśniać, rozliczać, sprawdzać, weryfikować i co? I jajco! I tak samo będzie z tym. Będą sprawdzać, dostanie w dupę tylko ten, kto kurnia uczciwie złożył wnioski, to jemu zablokują pieniądze i on nie dostaje tej kasy, a ci, co pokupowali jachty i robili przewałki, gówno z tego będzie. I my się możemy denerwować i, i, i czy to by była P O, czy to by był PiS, czy to by był ktokolwiek inny, czy jakaś lewica, która chce podnosić podatki, żeby rozdawać wszystkim, bo im się po prostu należy, bo im się zapomniało, jak za komuny wyglądało, jak żeśmy mieli socjalizm, jak się wszystkim należało. Nie sprawdził się ten system, ale wracamy do tego. Zobaczcie, że te ruchy lewicowe wracają do, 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 do władzy właśnie dlatego, że wyborcy oczekują, że się dostanie coś za darmo. Za darmo to można dostać garbia, niestety. Czemu pan mruga?
Jakiś znak. A, puszczał ten autobus. E, tak więc e, jestem e, za tym, żeby, jeżeli to było źle zrobione, jeżeli jest urzędnik, który dopuścił do tego, żeby można było kupować te jachty, jeżeli jest urzędnik, który przeoczył to specjalnie, że można było kupić spółkę i nie być jej właścicielem w okresie kowida i dostać na to za, zaległość, dotację, to do lochu! Wszyscy do lochu, wszyscy do lochu. Ale nie doczekamy się, żeby ktoś poszedł do lochu, bo nigdy nikt nie idzie do lochu. Pomimo tego, że napsuje, zrobi, powywraca, nic się tu nie zmienia i nic się tu nie zmieni. Dopóki nie będzie zbiorowej inteligencji albo kwestia głosowania wszystkiego, chociaż nie wiem, czy głosowanie to jest też dobra sprawa, bo pamiętajcie, że każdy ma po jednym głosie. Ten bardziej ogarnięty i ten mniej ogarnięty. Demokracja się nie sprawdza, powtarzam to od dziesięciu lat. Ja czekam, aż A I to wszystko przejmie, chociaż politycy niestety nie dopuszczą do tego, bo prędzej lekarzy wywalą, wszystkich prawników i innych, żeby ich A I zastąpiła, ale nie polityków, bo oni są inni, oni wiedzą lepiej. Jeżeli nie będzie takiego systemu bezstronnego, automatycznego, który będzie to wszystko weryfikował i wskazywał, co się dzieje, to, to będzie lipa. I to, że mówienie, że afery nie ma, to też jest dla mnie jakieś pierdolenie za przeproszeniem. E, I że tylko tam pół procenta są jakieś nieprawidłowości, to jest zaledwie pięćset milionów. Skoro to jest zaledwie pięćset milionów i się w ogóle nie ma czym, e, że tak powiem, przejmować, to numer konta jest w opisie filmu. Proszę pięćset milionów przelać szafie. Oczywiście też się nie będę przejmował, będę zadowolony. Kto by się tam jakimiś pięćset milionami przejmował? Przejmowałabyś się pięćset milionów? Gdzie podatnicy spłacą? Doda się jakiś nowy podatek od butelek, od zakrętek, od sznurówek, e, podatek od wyrzucania starych majtek. Przykręcimy śrubę, a, a, a po, oni, wiecie, rozdają wszystkim, ale są w tych wszystkich ci tacy, co, co się lepiej znają, co sobie lepiej ten wniosek napiszą, co ten wniosek lepiej przejdzie. Tak więc ci, którzy się tam załapali, yy, bo, bo im się należało, chociaż myślę, że wypłacanie rekompensat covidowych, czy ten K P O pięć lat po tym, jak już yy, mamy COVID zakończony i ci, co mieli zbankrutować, to już zbankrutowali i nie dostaną absolutnie nic z tego. To też jest jakieś arcykretyństwo. Arcykretyństwo. Wszyscy do lochu. I czy to są ci z prawej, z lewej, ze środka, z centrum, z północy, z południa. Wszyscy do lochu, co w tym paluchy maczali. Ale jak znam się na życiu, nic się takiego nie stanie.